Dzisiaj niedziela. Postanowiłem dzisiaj zrobić taki dzień gospodarczy. Zająć się trochę pokojem, spróbować coś wyprać. Na razie muszę ogarnąć barłóg mój. Zaraz Wam pokażę. Wszystko rozwalone. Łóżko. Tutaj na stole też nie jest za ciekawie. Tutaj mam jeszcze rzeczy do prania. Plan jest taki, żeby rzeczy z tego worka znalazły się gdzieś nad łóżkiem na suszarce. I taki jest plan na chwilę obecną. Jak oczywiście się domyślacie, takie rzeczy dzieją się automatycznie, a więc jeszcze raz jedno ujęcie na barłóg i za sekundę widzicie, i za sekundę widzicie, jak z tego czegoś robi się ładny pokój. I tak wygląda mój pokój już po, po praniu. Można powiedzieć w miarę posprzątany, ogarnięte. Plan jest taki, <clears throat> że podczas prysznicu będzie wykonywane pranie. Mam nadzieję, że się powiedzie. Pierwsze testy, ale myślę, że będzie ok. Mogę powiedzieć tylko tyle, że ręczne pranie to jest niezły trening. I może jak przyjadę do Polski, to otworzę siłownię, gdzie ludzie będą prać, <laughs> prać pranie, bo naprawdę, naprawdę niezły trening, takie pranie ręczne. A co do jeszcze genialnych pomysłów, to Wam pokażę, w czym gotuję jajka. Obcięta pucha, wkładam jaja, zalewam dwa razy wrzątkiem. Za pierwszym razem zrobiłem cztery razy wrzątkiem, ale wyszły bardzo na twardo. Dziś będę testował może dwa razy wrzątkiem i zobaczę, jak to wygląda. Także trzeba sobie radzić w ciężkich czasach. Może nie w ciężkich czasach, ale trzeba być kreatywnym na takich wyjazdach. Teraz, teraz pomęczę trochę moją żonę. Dzisiaj niedziela. Zadzwonię do żony, zapytam, co u niej. No i plan na dzisiaj jeszcze nauczyć się paru słów po francusku, żeby jakoś tam móc funkcjonować tutaj w tym społeczeństwie francuskim. Trzymajcie się, na razie, hej.